Chemik Moderator Bydgoszcz wygrywa dzisiaj z Nielbą Wągrowiec. Jak ty się w tym sparingu czułeś, jak ten mecz oceniasz?
Myślę, że kontrolowaliśmy przebieg spotkania. Dostałem nawet dużo szans od trenera Osińskiego. Myślę, że wykorzystałem swoją szansę. I ogólnie no mecz myślę na plus. To jest pierwszy sparring z drużyną przeciwną. Tydzień temu graliśmy grę wewnętrzną, ale wiadomo, że gra wewnętrzna nie oddaje tego, co tutaj z przeciwnikiem.
Jak właśnie ten początek okresu przygotowawczego oceniasz? Za wami 2 tygodnie bodajże treningów. Na czym się na razie skupiacie na zajęciach?
Na razie staramy się otwierać grę od piątki, czyli otwieramy, budujemy grę. Każdy na treningu jest zaangażowany, co też wpływa na formę naszą. Myślę, że jak będziemy tak do końca okresu przygotowawczego pracować, to w lidze pokażemy swoją siłę.
Przed tobą nie tylko gra, nie tylko zmagania w zespole czwartoligowym, ale też Liga Makroregionalna Juniorów. W zeszłym roku fajne rozgrywki w waszym wykonaniu. Czego spodziewacie się po zbliżającym się sezonie w tej lidze?
Na pewno chcielibyśmy pokazać się jeszcze z lepszej strony. Rok temu udało nam się być na podium, niestety ostatnim. W tym roku będziemy chcieli powalczyć o awans do głównej celiotki. Mam nadzieję, że nam się uda. Na pewno damy z siebie wszystko.
Dziękuję.